Hello, tutaj Innerak, a ze mną jest Zmyjacek.
Siema.
To jest kolejny odcinek z Snow... Snow... Nie, jak to się nazywało? Snow...
No down, shut down. Nie, nie wiem.
No, ja też nie wiem.
<laughs>
Ważne, że jest fajne, szybkie gierki. Jak widać, przeciwko nam gra Veigar i Caitlyn. No i tak rozmawialiśmy przed odcinkiem z Jackiem, że dziwne są te teraz umiejętności Summonera, że nie można ich odróżnić. Że przywiązaliśmy się do tamtych starych i teraz nie łapiemy się co jest co. Nie wiem, czy też tak macie. Jeszcze chwilę czekamy na Veigara. Zostało mu załadowania dwa procent. dziewięćdziesiąt dziewięć i sto.
Czy dobije do stówy?
Teraz. Patrz, teraz. Pyk. Nie no, jeszcze raz. trzy, dwa, jeden, zero.
To mnie ma jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, u mnie też. <laughs>
<laughs> A już myślałem, że już ma stówę, nie?
No. O, jest sto.
O, sto.
sto, sto. Dobra.
Ja pierniczę, działa.
Ciekawe, czy znowu wyjdą grube place'y.
Będą cycki, będzie pompa.
Ops, ops, cycki.
Ops, ops, cycki.
Dobra, podstawowe itemy i lecimy. Jak ty wyglądasz, tą Tristana?
Hahaha. Bo to jest skórka za tysiąc osiemset dwadzieścia R P.
O, grubo.
Ale była w przecenie za połowę. Na, na ten, na Halloween. Czy tam coś innego.
Aha. No, widzisz. Ja nie wiem, czy tutaj się z nimi w tych krzakach od razu bawić, czy nie.
Kurde, zapomniałem trinket. Dobra. W dupie mam.
Nie, nie, wbijaj się tam, bo oni tam... A nie ma ich. Czy są? Nie.
Nie ma.
To jest dobre, mogę sobie tak stanąć, tak wiesz. Pyk. <laughs> A ja się oprę o mieczyk. I pyk. Co ty tam robisz?
What? What, what, what? Pół H P na wstępie. Spoko.
Co? To był zły pomysł.
Ale, ale oni mają combo, nie?
No właśnie.
Fajne. Ale spoko.
Ten tu biega. Co zrobiłem? <laughs> Nie to nacisłem.
Serio?
No.
Bariera?
I barierę zużyłem. Co fail.
What? What, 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 what?
Co oni męczą?
Ale combo.
Ja już tam nie podchodzę. B levela, B, B. No, oni mnie mają na strzała, coś mi się wydaje. O, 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 Veigar! A się zamknął.
O, heal poszedł.
Ty też masz heala, nie? Nie, ty nie.
Nie.
Ja mam dalej pierwszy. O, o, double będzie. <laughs> Dobra, ja cofam.
No i ja też, ty.
Raczej nam wieży tak szybko nie spuszują.
No nie powinni przynajmniej.
Dobra, pięć potek. Szybciej! Jest. Ta, ping-pong, odbijasz się. Jak tam wierzy... Pa, jak wierzy nam.
Kurczę piki.
No. Dobra.
Masz pierwszy level. Nie, nie, nie.
Co nie?
Nie, nie wbijaj się aż tak mocno.
No dobra. Nie, nie ma go tam. Ja nikogo nie trafiłem.
Ale bym sobie ją zabił.
O! Dawaj, dojedziemy go.
Mana, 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 mana. Dawaj, zabij go.
Nie, też nie mam. Nawet skilli nie miałem, żeby nic mu zro- żeby coś mu zrobić.
Lejsy. Lejsy.
No. Coś nam wychodzi. To się cofnij za ten czas, wiesz?
Co?
Cofnij się jak chcesz.
Dobra, dobra, tylko to sfarmię.
Dobra, cofaj.
Ja tutaj ogarniam atmosferę. Dobra.
Gdzie jest Veigar? Cofnął się.
Nie ma właśnie go. No, musiało. Musiało.
Spoko, weź sobie heala.
Nie, no.
Albo nie, zostaw go na czarną godzinę.
Dlatego tak...
Ach, he left. Rolf. Dobra, dawaj spuszujemy, bo wyszedł.
Ta, he left, no. Jak? Bo już mu uwierzę. Hmm.
Tak bardzo słaby. Nie no, wyszedł, bo nie ma go.
Ta.
Tu jest. No tak.
Sranie w banie, tak jak my robiliśmy na rankedach trzy na trzy.
A no. No.
<laughs> Eee. Report, Zmyjacek for A F K, a Fiora zaraz z krzaków wyskakuje.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Jeżeli to jest prawda, to byśmy wygrali, nie?
Tak. W ogóle wygrywamy w minionach.
Tylko w wieży przegrywaliśmy.
No. Dawaj, dawaj, dawaj. Kończymy to.
Yeah.
G G.
No, jak widać, szybka gierka. osiem minut. No i tak jak w poprzednim, nie zapomnijcie o lajku, jeżeli się spodobało i bądźcie na bieżąco z nami poprzez subskrypcję. Na razie, cześć!